Hi guys, it's Damian here, and in this video I'm gonna show you how to claim tickets
Cześć moi drodzy, Damian Kuziak z tej strony. Dzisiaj chciałbym Ci pokazać, jak pozyskać tickety na loterię Binance na platformie Binance Launchpad.
on Binance Launchpad platform. So, in other words, how to make money,
Także przechodzimy do rzeczy.
with Binance Launchpad.
To jest moja wersja, nakładka polska na oryginalną angielską wersję filmu.
So, let's get to it. First of all,
I tutaj tak o, jestem zalogowany na Binance Launchpad i jak tutaj widzisz, od razu się pokazuje reklama
I need to explain in basic level. I will explain in basic level how to earn money with Binance Launchpad.
po zalogowaniu. Oczywiście korzystam z telefonu komórkowego i na komputerze jest podobnie, ale komórka wiadomo, że ma ten wyświetlacz w innych proporcjach.
In general, because there are a few details, but in general, you need to have on your wallet on Binance.com, on your wallet on Binance platform, you need to have BNB.
Jak patrzysz jeszcze pionowo, to inaczej jest to poukładane, ale po zalogowaniu w przeglądarce używam przeglądarki Google Chrome na komórkę.
So BNB is native currency of Binance.
Po zalogowaniu widzisz od razu reklamę, widzisz Cartesi.
So you need to have
Widzisz? Binance Launchpad Cartesi.
BNB on your wallet
I tutaj inne reklamy Ci się pokazują.
during some time, during specific time.
I żebyś wiedział, jak tak naprawdę wejść do tego menu, no bo jeżeli nie zobaczysz reklamy, gdzieś ta reklama się
You can read about the rules, but in general, what you need to have BNB currency, cryptocurrency on your wallet, and
ucieknie w jakiś sposób i ty będziesz chciał odnaleźć tego Binance Launchpad, tą całą opcję, to ja Ci zaraz pokażę, gdzie kliknąć.
you will be eligible to participate Binance Launchpad. So I will show you.
Trudno to jest na nakładkę robić polską na wersję angielską, ale nie chciałem po prostu tego, znaczy nie mogłem nawet dwa razy tego samego zrobić, ponieważ
I will show you what's going on with this initial exchange offering, what's going on, how to earn money, how to make money with Binance Launchpad.
nagrywając film najpierw w wersji angielskiej, no to musiałem te bilety pozyskać i to pozyskanie mogłem zrobić tylko jeden raz.
So let's get to it. Go to Binance.com website.
Także to jest problem, że nie mogę dwóch wersji zrobić osobno, więc muszę zrobić nakładkę polską.
I will go back to wait.
Czyli tak o, już Ci pokazuję, gdzie tutaj wejść, bo tutaj po zalogowaniu widzisz tą reklamę. Po prawej stronie na górze masz trzy poziome linie
Okay, I logged in. This is the first
i kliknij sobie w te trzy poziome kreski.
picture you see, first menu. Launchpad, prepare for launch Cartesi.
Także może powiem, zanim tam się kliknie w ten prawy górny róg, to może opowiem nieco, o co chodzi z tym Binance Launchpad.
Cartesi is a new initial exchange offering. In general, initial exchange offering is
To chodzi
the company
o to generalnie, że jak masz BNB,
takes money from investors to do something new, to do some new cryptocurrency.
czyli kryptowalutę natywną Binance'a, to ja już to mówiłem na poprzednich filmach, ale to taka powtórka. Jak masz kryptowalutę BNB, to możesz po prostu uczestniczyć w Initial Exchange Offering, czyli zbiórką pieniędzy.
So it's in general, but If you are focused only on making money from initial exchange offering, you need to just information.
Do czego to się sprowadza? Po prostu klikasz, claimujesz tickety, czyli pobierasz tickety, czyli jakby dajesz taką chęć do pozyskania ticketów.
You need to just have information that you need to have specific amount of BNB, and you need to go after you logged in.
No i jeżeli ja mam na przykład 4 tickety, zaraz później tam zobaczysz, jeżeli jeden ticket ci wygra, no to możesz dopiero zainwestować.
Let's check the rules. Let's check the rules that it will be easier for me to explain.
Nie wiem, czy to nawet dobre słowo użyłem, bo tam teraz prawnie to różnie z tym bywa, z tym słowem inwestycja.
So you see this advertisement, but this is the advertisement only. You can click, but I will show you how to go to initial exchange offerings on Binance using menu.
No ale możesz kupić monety, może tak powiem, możesz kupić monety nowego projektu.
So in the right
I wtedy Binance ci odliczy, jeżeli jeden ticket ci wygra, to tam z tego co pamiętam to 200 dolarów, o wartości 200 dolarów BNB zamienią się na te tickety.
top corner, click and choose products.
Zamienią się na kryptowalutę tego projektu.
You see, choose Launchpad.
O, tutaj jak klikasz po prawej stronie na górze, doszliśmy do tego, wybierasz sobie produkty i tam było Binance Launchpad i jesteś w tym okienku
You see the new project on the Binance Launchpad platform, the new initial exchange offering is Cartesi, but you can see that you can see older WazirX
dotyczącym projektów Initial Exchange Offering na Binance. I tutaj widzisz, że Cartesi, no to 22 kwiecień, czyli dzisiaj.
and time. This initial exchange offering WazirX finished 4th of February 2020.
WazirX był wcześniej, bo był w lutym, 4 lutego, czyli 2 miesiące, ponad 2 miesiące temu. Troy z kolei był 4 grudnia 2019.
The Troy initial exchange offering finished 4th of December 2019.
Tu jest
So
znowu widzimy, że jest praktycznie 2 miesiące różnicy. Około.
let's go to the older one.
Później Kava.
Kava finished 24th of October 2019. So you can see that it's
I wcześniej, tak naprawdę jakbyśmy tą listę wcześniej dali w dół, no to tam Binance starał się co miesiąc organizować, ale teraz to tak wychodzi średnio.
1 or 2 months. There is a gap, 1 or 2 months, you see.
O, widzisz, 9-17, Band Protocol 9-17, a Kava u góry już 24 październik, czyli jest miesiąc kawałkiem różnicy.
Then Protocol initial exchange offering finished 17th of September 2019. So every 1 or 2 months, 1.5 months, there is an initial exchange offering organized by Binance.
I tak Binance wcześniej robił miesiąc kawałkiem, ale teraz nawet dochodzi do tego, że co około 2 miesiące nawet Binance organizuje te Initial Exchange Offeringi.
So you can earn money easily without any risk.
Czyli tak naprawdę sprowadza się to do tego, żeby kliknąć pobierz tickety, czyli claim tickets i to wszystko.
This is the most important thing. You don't have to take a risk. Just if you bought already BNB cryptocurrency and you store it somewhere, you store it on some exchange, for example in Binance Exchange, you can participate in
I dlaczego ja to robię? Dlaczego ja to robię zawsze? Praktycznie w każdym Initial Exchange Offeringu na platformie Binance Launchpad uczestniczyłem. Dlaczego ja to robię? Dlatego, bo nie zdarzyło się tak, żebym nie wygrał, znaczy nie zdarzyło się tak, żebym stracił w ogóle.
all initial exchange offering on Binance Launchpad without any Risk without any risk.
Ani złotówki nie straciłem na na kupnie monet nowego projektu.
No, there is a risk, but
I po czym te monety sprzedaję w ciągu jednego dnia, 2 dni.
since I started, I participated from all of these initial exchange offering.
Także nie zdarzyło się ani razu, żeby cena po wyjściu monet, one po kilku dniach będą na giełdzie, przepraszam, te monety,
You see many, many initial exchange offering. I participate in almost any initial exchange offering organized by Binance, and
to nie zdarzyło się tak, żebym na tym stracił. Dlatego wszędzie jest ryzyko. Oczywiście sam Binance mówi o tym, że jest wszędzie ryzyko. Ja Ci tylko pokazuję to, co ja robię.
mostly, not mostly, every time I
Dla mnie nie ma ryzyka, bo czy na przykład dajmy na to, że co trzeci raz, tak, co trzeci raz, gdyby się okazało, że straciłem, <laughs> to i tak jestem do przodu, bo dwa poprzednie razy.
just earn money. I never lose money. In other words, I never lose money.
Czyli jak masz 75% skuteczność, czyli jakbym tutaj
I never lost money on Binance initial exchange offering. So
co trzeci projekt tracił, co trzecim projekcie, to i tak jestem do przodu.
it's great opportunity to participate in this event.
Także dla mnie tutaj nie ma ryzyka, a historia pokazała, ja już to robię, nie wiem, chyba 7 projektów, 7 projektów, w 7 projektach uczestniczyłem, może 8, już nie pamiętam, bym musiał przeliczyć tutaj na Binance Launchpad.
So we have today Cartesi initial exchange offering, and we can claim tickets.
Praktycznie, jeżeli bilet nie wygrywa, ty musisz wiedzieć to, że jeżeli bilet, ticket twój nie wygrywa, to po prostu nie są te BNB odejmowane z konta i co?
What's going on with tickets? Let's click Cartesi first.
I nic nie tracisz, nic nie tracisz.
You see?
Czyli to tak naprawdę ja generuję pieniądze za darmo.
But I will tell you about tickets.
Ja to mówię wprost, bo to jest, no inaczej tego nie mogę nazwać.
If you have a specific amount of BNB, I won't
Po prostu mam monety już, nie wiem, 2 lata, 3 lata, już nie pamiętam te BNB. Kupiłem, bo wierzę w ten projekt, tak?
explain in details everything because this video would take 1 hour.
I co? I dodatkowo zarabiam. No i tutaj jak wejdziemy sobie w ten nowy projekt o nazwie Cartesi, i tutaj widzisz, że jeszcze jest 14 godzin, bo tutaj 24 godziny jest w sumie na to, żeby kliknąć claim tickets, czyli pobierz tickety.
1 hour. I'd like to make this video fast, so I won't tell you the range. For example, between 50 BNB and 100 BNB, you have this. You have, for example, 2 tickets or 4 tickets, and I won't
Zaraz Ci pokażę. I tutaj jest wszystko opisane. Ja tutaj tak w szczegółach nie będę opisywał, ale
explain you in details.
tutaj mamy w tym etapie 24 około godziny.
But when you click
Wejdę na chwilę w details.
details, you can see between 50 and 100 BNB.
Tutaj wszedłem, kliknąłem na details. Widziałeś i tak powiem Ci na szybko, <clears throat> co jeżeli masz, no właśnie, kiedy się kwalifikujesz do ticketów.
If you have this amount of BNB, you have 1 ticket. If you have 100, between 100 and 150
Tickety oczywiście to są losowania, tak, czyli nie wiem, tam 4 tickety będę miał i może mi jeden wygra, no zobaczymy.
BNB amount on your account, you are eligible 2 tickets, and so on.
Ale zazwyczaj to tak jest, że albo 0 wygrywa, albo 1, także no tutaj tych ticketów, nie wiem, tam raz się zdarzyło chyba, że 2 bilety z 4
Sorry, below 150, so minimum 100 if you have, maximum and less than 150.
wygrywały mi, ale tak średnio to jeden wygrywa, z tego co pamiętam ostatnio.
So from 100 and 149, if you have, for example, 149 BNB on your wallet, you are eligible to get 2 tickets.
No i tutaj tak, musisz mieć 50 BNB sztuk, kryptowaluty BNB minimum, <clears throat> żeby się mieścić w tym pierwszym przedziale od 50 do mniejszego niż 100 ilości, czyli od 50 do 99.
But if you have 150 BNB on your wallet, you are eligible to have 3 tickets, and so on and so on.
Jeżeli masz tyle sztuk BNB, no to kwalifikujesz się do otrzymania jednego biletu, do możliwości jakby claimu, pozyskania jednego biletu i tak dalej, i tak dalej.
Okay, let's go back because
Tam masz w tabelce.
there were details.
No i cofnijmy się do tego, do tutaj piętro wyżej.
Okay, we have, you see, we can claim tickets.
No i co? Ja tutaj widzę, że nie jestem zalogowany, zaraz się zaloguję.
We have 24 hours to claim our tickets. If none of the tickets win, you
Także z tymi Initial Exchange Offeringami na Binance, ta wiedza, którą tutaj przedstawiam, to tak naprawdę no, ja nic z tego nie mam, że się dzielę.
don't lose, you won't lose anything.
Ja po prostu pokazuję,
So there is no risk. There is no risk.
jeżeli mam czas, bo jeżeli jest spontaniczny, no tak, każde moje wideo praktycznie ostatnio jest spontaniczne na Binance Launchpad, czy to innej platformie, bo jeszcze są inne platformy, gdzie generuję tak pieniądze, ale to jest takie spontaniczne wideo i staram ci się po prostu pokazać, że no ja tutaj nic, to, że ty teraz wejdziesz na Binance i sobie te bilety sklejmujesz, to ja z tego nie mam ani złotówki.
If none of the ticket win, you don't lose any money. So if you have BNB on your wallet, it's for me it's risk free because I saw the history. I participate in many, almost any. I think only once I missed initial exchange offering on Binance platform, and
Ja tutaj się dzielę tą wiedzą po prostu za darmo. Za darmo się dzielę wiedzą i też pokazuję później, fajnie pokazywałem w poprzednich, może zobaczyć poprzednie Initial Exchange Offeringi na Binance Launchpad.
every time I participated and my ticket win, I just earn money.
Fajnie pokazywałem, jak sprzedaję na żywo wszystko.
So the project after few days
Pokazywałem, ile biletów, jakie tickety wygrały, jak sprzedaję te monety, wyliczam ile czystego zarobku.
from claiming tickets, if the project get to exchange, Binance Exchange, and was tradable, I just saw that the price was higher than in initial exchange.
Także to jest po prostu pokazuję, co robię, na czym zarabiam. To jest jedna z wielu rzeczy, bo te osoby, które bliżej ze mną współpracują, no to wiadomo, tam są poważniejsze rzeczy, a to jest tak z doskoku. Co 2 miesiące organizowany launchpad
So
i da się na tym zarobić i ja tak zarabiam.
for me, there is no risk in this, or the risk is very, very small.
Także 14 godzin jeszcze zostało. No i tak jak mówię, że jak bilet wygrywa, to tam jest określona kwota.
But I haven't lost any money initial exchange offering on Binance.
Możesz sobie kliknąć tutaj View Detailed Rules na środku ekranu.
Never.
To możesz sobie poczytać i z tego co pamiętam, to jeden bilet to jest tak jakby możliwość kupienia, zamiany twoich BNB, części twoich BNB na monety, w tym przypadku CTSI,
So I will show you how to claim tickets. Let's go to claim tickets because I have 14 hours to claim tickets. Yes.
na kwotę rzędu 200 dolarów. I zawsze jest cena pokazana.
Before I do this, let's go again to view detailed rules, because I want to tell you something maybe more in detail.
Także te 200 dolarów to będzie, ja posiadam jakieś ponad 200 BNB na portfelu. O, tutaj jeszcze wszedłem jeszcze raz, żeby Ci pokazać szczegóły.
So explain it. You see, this is the many, many details you can read here, but
Ja mam jakieś 201 sztuk BNB na portfelu, <clears throat> także jakieś, nie wiem, 20 sztuk mi zawsze odejmują, jeżeli jeden ticket <clears throat> wygrywa.
this is the This
I te monety po prostu w ciągu kilku dni sprzedaje, bo to bardzo szybko się pojawiają na giełdzie.
is important. This is one of the important things.
O, i tutaj masz, widzisz, 14 kwiecień 2020.
You have to have your BNB on your account. In this case, between 14th of April to 21st of April.
Od tego momentu system sprawdza, ty musisz mieć BNB, znaczy nie musisz, ale jeżeli załóżmy, że 14 kwietnia kupiłeś BNB w ilości na przykład 201 sztuk, tak jak ja mam, to firma Binance do 21 kwietnia, widzisz, do 21 kwietnia, czyli ile mamy?
See, on your account. So every day, there is many snapshots.
7 dni, przez 7 dni oni robią takie snapshoty, czyli sprawdzają, czy ty masz tą określoną ilość.
Binance company takes many snapshots, and you need to have specific amount of BNB on your account to be eligible to participate in this initial exchange offering.
Oni to robią, tutaj jest napisane, kiedyś robili raz dziennie, teraz robią chyba co godzinę. Co godzinę robią i później średnią wyciągają z tego i pokazują ci na przykład, tak jak w moim przypadku, że średnio przez te 7 dni miałem 201 BNB sztuk, co kwalifikuje mnie do 4 ticketów.
So in this initial exchange offering, you need to have BNB between 14th and 21st. This is the they <clears throat> calculate average BNB.
Ty, jak się spóźnisz, to na przykład nie 14, tylko na przykład 15 byś kwietnia kupił sobie, no to co?
So for example, you can have BN. You don't have to have your BNB 14th of
No to po prostu ta średnia by wyszła niższa, czyli jeżeli ja bym kupił 201 sztuk 15 na przykład kwietnia, to co?
April. You can buy, for example, one day.
To nie byłaby ta średnia 201, tylko na przykład by była, nie wiem, tam 150, 160, by musiał wziąć kalkulator i policzyć.
You can buy BNB later, but you need to have. But you know what I mean. Average is average. So you don't have to have BNB on 14th of April.
Ale wiecie, o co chodzi. Im ten czas, bo to przez 7 dni robią te snapshoty, no to lepiej od razu się zdecydować, żeby mieć jak najwięcej ilość sztuk, jeżeli ktoś to robi pierwszy raz, bo tak jak ja mam cały czas BNB od kilku lat, to ja nic nie muszę robić, po prostu sobie wchodzę i klikam, tak?
You can buy on 15th of April, and it will be okay if average this 7-day period average BNB will be between
I zarabiam na tym. Co miesiąc, czy tam co dwa.
this
<clears throat> No i jeżeli masz średnią, tak jak mówiłem, na przykład masz 60 BNB w ciągu tych ostatnich 7 dni, załóżmy, że masz 60 sztuk BNB, no to co?
average BNB balance. But it's important. Okay, let's go back and claim tickets.
No to kwalifikujesz się do jednego ticketu. No, co tu jeszcze ci powiem?
Okay, lottery draw will be tomorrow.
No, tu jest fajnie pokazane na Binance.
Okay, let's claim. Oh, login, something log out.
Godziny, minuty, odliczanie tej loterii.
Okay, I'm back.
Pokazuje cenę, że 1 CTSI to jest 0.00979111 BNB.
I just in, and you see that I have
Taki jest przelicznik, aczkolwiek ja tam nie patrzę na te szczegóły.
my average 7-day period average BNB balance is 201.43 BNB.
Tak jak mówię, czasami nie mam po prostu wystarczającej ilości czasu, żeby wszystko analizować. Ja po prostu widzę, że się zarabia po prostu, to po prostu tak robię, już robię tak, już nie pierwszy, nie piąty, nie szósty raz.
So I am eligible to claim 4 tickets. So let's get to it.
I tutaj widzisz 4 tickety. Mogę pobrać, bo mam 201,43 BNB.
Of course, you have to be verified.
No i jedna z takich informacji to jest taka, że musisz się zweryfikować, czyli skan dowodu wysłać na początku, jak się zarejestrujesz na Binance.
So you need to send the ID to Binance, and You need to be verified.
na tej giełdzie. Musisz mieć weryfikację, żeby móc uczestniczyć w Initial Exchange Offeringu.
Okay.
Linka masz w opisie tego filmu, żeby się zarejestrować na Binance.com.
You see the button below at the bottom of the site, you see claim ticket.
I pamiętaj, nie wchodź w przeglądarkę, tylko skorzystaj z tego linka, bo po pierwsze, to jak coś nie będziesz wiedział, to ja cię poprowadzę, bo to jest link afiliacyjny, ty nic nie tracisz z tego.
This is the yellow button. I click it. I claim 4 tickets, of course.
Ja cię poprowadzę jak coś, a po drugie to możesz mieć na internecie różne, możesz no, nie te linki kliknąć i ktoś może zrobić jakiś scam.
It's available to claim less than 4 tickets for me, but I don't see the point <laughs> to claim less tickets.
Także widzisz, tutaj zalogowałem się, kliknąłem claim tickets, znaczy teraz mam do wyboru, że 4 tickety.
Okay, I have read and understand the token purchase agreement.
Mogę mniej wybrać, ale po co? Po co? Maksymalną ilość mam już wybraną 4 i chcę 4.
So there is information about risk and so on, because there is always a risk involving cryptocurrency and every kind of investment.
Mogę tą operację raz zrobić. Ta zahaczajka na dole I have read and understand to jest po prostu, że zgadzasz się na warunki i to jest domyślnie zaznaczone. Praktycznie nic nie trzeba robić, tylko claim tickets na dole kliknąć, żółty przycisk.
So I claim 4 tickets,
No, bo chcę te 4 tickety sklejmować.
okay, and I don't need to generate anything, just click claim tickets, yellow button.
Nie widzę sensu, żeby claimować mniejszą ilość. No i tutaj jak kliknąłem, to jest potwierdzenie.
Please confirm that you wish to claim 4 tickets.
Na dole jest warning, że tylko raz mogę wykonać tą operację.
Okay, you can only complete the ticket claim process once.
Także zawsze maksymalną ilość daję. Confirm.
Okay, yes, my tickets has been claimed.
No. Ticket claim successful. Mamy zieloną fajeczkę, znaczy, że wszystko poszło ok. No i
I am number 18972 participant.
jestem participant, czyli tym uczestnikiem 18972, czyli z tego, co widzę, no to jak to idzie i od zera licznik, to prawie 19 tysięcy osób już tutaj w tej loterii jest.
My ticket numbers, okay, and after this I do something extra. If
No i mam tutaj numery tych ticketów 4 i na dole jest taka ciekawa sprawa.
share your lottery ticket numbers for an extra chance to win.
Tutaj jest ten znaczek Twittera i ja to zawsze klikam, bo to jest taka sprawa, że jeżeli żaden ticket nie wygra, mój ticket spośród tych czterech ticketów, to jakby drugi taki konkurs jest organizowany przez Binance'a, też przez Binance'a na Twitterze i tam
If I remember correctly, if none of the ticket win, they have a lottery, second lottery. Binance organized second lottery when you share the tweet. Just the tweet. So I click tweet
jeżeli żaden ticket nie wygra, o widzisz, klikam, tak to wygląda, wszystko się wypełniło, tak po prostu trzeba jakby zareklamować Binance'a, klikasz i klikam tweet, bo mój Twitter się uruchomił, widzisz, automatycznie i co?
and I've got my tickets, yes, it's automatically put whole sentence, and I just click tweet.
Jeżeli żaden ticket tam nie wygra, to tu jeszcze mam szansę na wygranie w drugiej loterii. No, ja to zawsze robię, bo z tego, co pamiętam, że jak tutaj przynajmniej jeden ticket wygra, to tam już jakby ta druga loteria, to już nie będę jakby w losowaniu tej drugiej na Twitterze.
If none of the tickets win, I have more chance to win, because if at least one of my ticket win, I don't think
Z tego, co pamiętam, to tak jest.
that this lottery on Twitter will be
Ale mogli coś zmienić w międzyczasie. No, także jeszcze sobie zwiększam szansę na to, żeby jakiś ticket wygrał, żeby jednak kupić te monety, bo wierzę, że w ciągu tam kilku dni, zazwyczaj to jest naprawdę 1-2 dni i od dzisiaj, czyli spodziewam się jutro albo pojutrze,
possible. I think only in the situation where none of my tickets win, I have a chance to
że już ten projekt będzie na giełdzie Binance i będę miał monety, tak, czyli odejmą mi z konta tam 20 BNB czy tam ile, bo trzeba było wziąć kalkulator teraz i ja sobie tamte monety sprzedam, bo na początku, znaczy generalnie tak, na początku ja nie widziałem, żeby cena była tych monet nowych niższa niż jakby ja zapłaciłem w przeliczeniu na BNB.
win the lottery on Twitter. Okay, this is a short video. Thanks for watching. I do this, I just share the information what I do every month or every 2 months. It depends what time they organize, set the time for new initial exchange offering, I mean Binance.
Czyli zawsze się to opłacało w moim przypadku. Oczywiście zawsze trzeba pamiętać o ryzyku, że zawsze tutaj teoretyczne ryzyko i praktyczne też jest ryzyko.
So I just share my
Ale tak jak mówię,
daily activities, yes.
no jest ryzyko, no ale jakie to jest ryzyko? Jak ja już od roku ani złotówki nie straciłem na Binance, także
I just share my life, what I do, how I earn money, and so on and so on.
można sobie tutaj te ryzyko, no widzisz, jakie jest ryzyko, sam sobie to poukładaj w głowie.
So if you are new and if you don't have an account on Binance.com, just click the link below in description, and this is the valid, and this is not a, because it's important that when you want to sign up on exchange, sometimes when you look for on the internet, when you're looking for link, sometimes there might be some misspelling.
No, także to jest Binance. To jest Binance Launchpad. <clears throat> Nie tylko na Binance, jakby te, nie tylko na Binance zarabiam w ten sposób. Są też inne platformy, inne giełdy. No ale tak jak mówię, no, ten film dotyczy Binance'a i jeżeli masz monety BNB, no to moim zdaniem zachęcam, żeby przyjrzeć się temu tematowi,
There might be some fake, some scams website. For example, not Binance, but
bo nawet jak ticket ci nie wygra, to ty nic nie tracisz, ty nic nie płacisz za wygenerowanie ticketów.
one letter is different, and the scammers use tricks. So if you click the link below and register on Binance, you have 100% guarantee that this is the good link.
I powtarzam, od roku są organizowane, jakoś od roku, nie wiem, może już to już półtora nawet roku, organizowane są te <clears throat> Initial Exchange Offeringi na Binance Launchpad.
It's not the scam link, it's original link.
No i ja jeszcze nie przegrałem w tym. Jeszcze nie przegrałem, nie straciłem nic.
This is the reliable link to the official Binance.com website.
Dobra, to było na tyle. Przepraszam, że dźwięk był nałożony polski, nakładka polska, no ale no nie dało się dwa razy <laughs> sklejmować ticketów.
So thanks for watching and see you in the next videos.
Także dzięki za oglądnięcie i do następnego. Hej!